Tak. Dzisiaj, proszę Państwa, emocjonujące wybory papieża, kardynała wielkiego. A został nim oto, proszę Państwa, kardynałem Kni!
Ludzie, kochajcie się, bądźcie dla siebie dobrzy. Zaraz wam przeczytam coś z Biblii. Yy, ludzie, bądźcie dla siebie dobrzy, ponieważ tak powiedział Bóg. Bóg powiedział, że Kain i Abel zabili się, ponieważ się nie lubili. A my musimy się lubić, musimy się kochać. To jest dla nas przeznaczone, żeby być w jedności Ducha Świętego. Amen.
Amen.